Panie profesorze, ostatnie pytanie, które będzie takim też, myślę, że zakończeniem, żeby, żebyśmy też mogli się odnaleźć troszeczkę, jeżeli chodzi o Polskę na mapie Europy w kontekście gleb. Jakby miał pan tak przeanalizować gleby krajów Unii, Unii Europejskiej, to jakie my jako Polska mamy na ich tle właśnie?
Najbardziej do naszych gleb podobne są gleby Niemiec, prawda? Dlatego, że Niemcy są w podobnej strefie geograficznej, podobne wpływy lodowca, peryglacjału, gór, prawda? I można mówić o glebach Europy Środkowej Północnej, to, to Polska, Niemcy, Belgia, to bylibyśmy, nawet jeszcze byśmy do tego dorzucili Litwę, zachodnią Ukrainę, może nawet Czechy, Słowację, to bylibyśmy w jednym takim podobnym, na podobnym poziomie, czyli i gliniaste, i lessowe, i piaszczyste. U nas właśnie w tej naszej środkowej strefie te gleby są najbardziej zróżnicowane. Połowy tych problemów, które pan ma w rozmowach z rolnikami czy, czy z ekspertami w innych krajach są nieznane, na przykład we Włoszech, czy, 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 czy w Mołdawii, czy, czy, czy w Rumunii, bo nie mają takiego zróżnicowania warunków glebowych, prawda? Natomiast jak ktoś pracuje w Polsce, w Niemczech, na Białorusi na przykład, jakby ktoś tego, no to mamy podobne problemy, że mamy drastycznie odmienne gleby w różnych strefach, a nawet w jednej gminie może mieć drastycznie, drastycznie odmienne i, i bądź tu mądry.
I być może dlatego ten temat jest tak szalenie interesujący i coraz więcej osób chce wiedzieć więcej na temat gleb.
I nie da się wszystkich rozwiązań przynoszonych do nas przez zagraniczne korporacje adaptować tak jeden do jednego, dlatego że one się u nas mogą po prostu na naszych glebach, a przynajmniej na części naszych gleb najnormalniej w świecie nie sprawdzić, bo one były opracowane dla obszaru, gdzie spójne jakieś gleby występowały. I my w Polsce myślimy, że na świecie mają lepsze rozwiązania dla gleb piaszczystych. Nie mają, bo się nimi w ogóle nie zajmują. Każdy ma prawo oczywiście, no z jednej strony słuchać, co firma zapraszająca go, sponsor jakiejś technologii, czegoś przedstawia i do czego namawia, ale ma prawo też do krytycznego spojrzenia na efekty, zapytania rolnika, zastanowienia się, czy u niego to też zadziała. Przede wszystkim nie traktujmy metod, że one są wszędzie jeden do jednego do przeniesienia, do zastosowania, że na pewno wszędzie to będzie tak dobrze działało.